No, cześć, dzień dobry. Witam Was ponownie na moim kanale. No, po krótkiej, chyba dwutygodniowej przerwie. Dzisiaj kolejna recenzja, tym razem nakrycie głowy. Jest to czapeczka z Maskpolu. Model nazywa się B H zero trzy. Ten skrót B H znaczy tyle co Base Hat. Jest to czapeczka w kamuflażu mapa, mapa B, który jest opatentowany przez Maskpol. Noszę tą czapeczkę od jakichś dwóch miesięcy, no na przemian jeszcze z innymi czapeczkami, aczkolwiek no, używałem jej dosyć intensywnie. Co mogę o niej powiedzieć? Jest to czapeczka wykonana z materiału w splocie ripstop. Ten materiał się nazywa U S, U S dwadzieścia trzy. Jest on złożony w pięćdziesięciu procentach z bawełny, w pięćdziesięciu procentach z poliestru. No ta domieszka poliestru jest w sumie dosyć wysoka, tak pół na pół można powiedzieć, ale domieszka poliestru sprawia, no, że tkanina szybciej schnie, aniżeli czysta bawełna. Ten materiał, tak jak wspomniałem, jest w splocie ripstop. Tutaj Wam pokażę, żeby może żebyście widzieli. No jest on dosyć cienki. Gdyby się tak przyjrzeć pod światło, pod słońce, no to prześwituje. No ale dzięki temu jest to taka czapeczka, można powiedzieć, przewiewna na lato. Z przodu mamy panel velcro na narzepkę, również u góry i z tyłu. No czyli można powiedzieć, że to jest taki standard w tego typu czapeczkach. Czapeczka nie posiada niestety usztywnienia z przodu. No jest taka miękka. No ale nie jest to wielka przeszkoda, właśnie może dzięki temu czapeczka jest troszkę bardziej przewiewna, w sam raz na lato. Ja tą czapeczkę już raz wyprałem, no gdyż byłem w niej w górach na takim wypadzie kilkudniowym. Troszkę się zapociła, jako że było bardzo gorąco, też w nią psikałem ditem, tym środkiem na komary, no i musiałem ją przeprać, ale tutaj nic nie wyblakło, ani od prania, ani od tego ditu, który jak wiadomo, no różnie czasami oddziaływuje na takie tworzywa sztuczne. No ale tutaj się po praniu z nią nic nie stało, dalej wszystko jest ok. Czapka posiada dosyć długi daszek, który jest usztywniony tworzywem elastycznym, które można regulować. Można daszek zaginać dowolnie, wedle uznania. Minusem tej czapeczki jest, no, że jest troszeczkę, można powiedzieć, za płytka. Znaczy mi z głowy nie, nie zlatuje. No, ale jeżeli ktoś ma, nie wiem, długie włosy, to może być to trochę problematyczne. Ja jestem akurat krótko ostrzyżony, czapeczka ładnie na mnie leży. Z tyłu mamy zapięcie na rzep.
Również tutaj jest panel velcro, że pętelka, można identyfikator przyczepić. Tutaj się znajduje meteczka Maskpolu. W środku znajduje się kolejna meteczka potwierdzająca oryginalność. Tutaj mamy skład materiałowy pięćdziesiąt procent koton, pięćdziesiąt procent poliester. Made in Poland. Tak, czapeczka została uszyta w Polsce przez polską firmę Maskpol. Jaki jest jej kolejny minus? Mianowicie to, no, że czapeczka ta kosztuje ponad osiemdziesiąt złotych. W tej cenie no, możemy kupić dwie inne czapeczki, wcale nie gorsze, a może nawet lepsze, bo usztywnione z przodu. No ale tutaj spora tej część tej ceny, no to jest właśnie kamuflaż. Maskpol ma licencję na ten kamuflaż i tylko on albo licencjonowani producenci mogą używać tego kamuflażu. No dlatego czapeczka kosztuje ponad osiemdziesiąt złotych. U góry na panelach składa się z sześciu paneli, na panelach też posiada, na tych dwóch, czterech panelach posiada takie wywietrzniki dla lepszej wentylacji. Wnętrze jest ładnie obszyte lamówką. Tutaj krawędź jest obszyta takim miękkim materiałem, przyjemnym, który nie drapie głowy, nie zostawia podrażnień. Czy polecam tę czapeczkę? Jest bardzo fajnie, starannie wykonana, no aczkolwiek tak jak mówię, nie ma usztywnienia z przodu. Maskpol produkuje również jeszcze inne czapki, które mają akurat usztywnienie. Tam jest kilka modeli wypuszczonych w tej mapie, także trzeba sobie przejrzeć. No to jest ta wersja podstawowa, chyba nawet można powiedzieć najtańsza. Znaczy kupiłem kamuflaż mapę z tego względu, że no posiadam plecak w tym kamuflażu. Chciałem mieć coś tak trochę do kompletu. Aczkolwiek no całe, nie wiem, czy bym kupił cały mundur. Mundury mapy też są no, odpowiednio droższe, praktycznie dwa razy droższe niż mundury w innych kamuflażach. No ale można powiedzieć, że jest to produkt solidnie wykonany. Jeżeli ktoś ma ochotę na mapę, no to myślę, że na lato mogę tę czapeczkę jak najbardziej polecić. Jeszcze raz Mask, Maskpol B H zero trzy mapa B. Dziękuję za wizytę. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. No jeżeli macie ochotę, możecie zostawić subskrypcję na moim kanale. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.